Hejka, siemako, z tej strony Blue, witajcie na odcinku z naszej nowej serii, która już się ostatnio zaczęła. Ulepszamy znowu nasz... Nawet nie wiem, co to jest, chyba to jest mur, czy coś takiego. Nie, nie mur. To jest szybkość latania naszych naboi, chyba coś takiego. I ja chcę dzisiaj to ulepszyć na maksa. Tak, na maksa. A mamy już 7. level na 10. Jeszcze 3 razy ulepszymy i będziemy mieli. Więc już 2 razy. Ja pójdę po naszą basket full, ok. Full, full i full. Nie, nie da się już <coughs> tego ulepszać. Więc jedziemy na górę i... A ile mamy w ogóle teraz pieniędzy? 4500. Oj, 22. Teraz jeszcze jeden upgrade i mamy dosłownie już całość. 24 no levele, więc ja sobie tutaj pójdę i zbiorę z naszych maszyn rzeczy. Kiedy będziemy mogli pojechać do góry? Okej. Nie, to ulepszamy. Więc z ulepszonym już wszystkim na maksa będziemy mogli się zmierzyć z wave'em trzecim. Myślę, że to wystarczy nam, żeby to wygrać. 26%. Okej. Wszystko jak widać na maksa mamy. Startujemy wave trzeci. Na 2 hity. Tak szybko. Dlaczego on był zielony jakiś? <coughs> No dobra. Wave 4 też już complicate. Oczywiście Wave 6 też zaczynamy. A przed chwilą był czwarty chyba. Nie wiem, o co chodzi.
Na dwa hity nam schodzą na razie. Czy wave szósty? Nie, jeszcze dwóch muszę zabić. Wave szósty był bardzo łatwy. Halo! Czy teraz będziemy... O co chodzi? Wszystko. Chciałbym startować, ale... <coughs> Mamy 8000. I dosłownie nie mam co z moimi pieniędzmi robić. Mamy ponad 10 tysięcy. Ja naprawdę nie wiem, co mamy. Mamy 12 tysięcy. I ja naprawdę nie wiem, co my mamy robić. No nie możemy tego upgrade'ować. Co my mamy zrobić? Nie wiem totalnie, co mamy robić. Nie da się.
Już nic tutaj robić. No nie wiem, co mam zrobić. Naprawdę nie wiem. Zróbmy jeszcze szósty. Nowa. Dobra. No zróbmy ten wave szósty, ale naprawdę ja nie wiem, co my mamy zrobić. Jakiś poradnik może? Co możemy zrobić? Dobra. Coin Fortress Demo. Demo to jest. Włączam poradnik. Jakby chyba nie widzę innej opcji. How to... Nie. How to win coin. Coin. Jak to było? Fortress. Coin. Fortress.
For test. Dobra. Demo. Widzowie. Demo in Geometry Dash. Geometry Dash. Serio nie wyszukuję tego levelu, widzowie? Słabo. To by było na tyle, pa.